I could always be the one you wanna call when it's cold outside. I will always be.
Dużo osób chciało, żebym zrobił też taki sam film o uczniach serialu, skoro jest już o nauczycielach, między innymi 12. Będzie kilka odcinków o nich, bo na jednych ich nie zmieszczę, co chyba jest zrozumiałe, jeśli ktoś oglądał ten serial. I też podejrzewam, że większej połowy nie znajdę. Patryk Głowiński kompletnie zrezygnował na ten moment z aktorstwa. Obecnie pracuje w firmie Team Technik, która produkuje maszyny automatyczne. Skończył Politechnikę Krakowską imienia Tadeusza Kościuszki, kierunek automatyka i robotyka. Obecnie studiuje na Wyższej Szkole Zarządzania i Bankowości na kierunku informatyka stosowana. Daria Lewicka nadal zajmuje się aktorstwem, prowadzi TikToka, a wystąpiła w takich produkcjach jak Pierwsza Miłość jako Justyna Maczek, Na Wspólnej Magda Moślicka, Papiery na Szczęście, Ola Krawczyk. Ostatnim serialem, w którym grała, to Leśniczówka, a wcieliła się w postać Jolki w 501 odcinku. Róża, podobnie jak Patryk, zrezygnowała z aktorstwa na rzecz pracy w firmie wyrobów tytoniowych. Dokładnie zajmuje się tam marketingiem oraz różnymi projektami. Max Nowacki, z tego co widzę, to również zrezygnował z aktorstwa, ale czym się obecnie zajmuje, tego niestety nie ustaliłem, bo na swoich social mediach mało co się udziela. Łukasz Nowacki po szkole zagrał drugą planową rolę w filmie Totem jako mechanik, ale to było w 2017 roku, a obecnie pracuje w firmie zajmującą się produkcją maszyn automatycznych. Dokładnie jest tam analitykiem IT. Również ukończył studia na kierunku mikroelektronika w technice i medycynie. Karpiu również zrezygnował z aktorstwa na rzecz pracy w takiej samej firmie co Łukasz. Natomiast on piastuje stanowisko menadżera działu automatyki. Ukończył również w Kielcach studia na kierunku automatyka i robotyka. Dagmara Wilk zrezygnowała z aktorstwa. Do czerwca tego roku pracowała w firmie świadczącej usługi marketingowe na stanowisku specjalista do spraw obsługi klienta. Natomiast co się teraz z nią dzieje, tego niestety nie ustaliłem. Kasia Przybysz studiuje lub studiowała fizjoterapię na Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie. Również jak prawie wszyscy w tym odcinku zrezygnowała na ten moment z aktorstwa. Rafał Zięcina ukończył studia na Wydziale Aktorskim Akademii Sztuk Teatralnych w Krakowie, filii we Wrocławiu. Obecnie gra w serialu Zdrada, a wciela się w syna Pawła i Elizy Marka. Również grał w takich produkcjach jak Sortownia, Bunt, Stulecie Winnych oraz filmie krótkometrażowym Fabryka Wrażeń jako Dominik. Oskar Kamiński nie wiadomo, czym się obecnie zajmuje, na swoich social mediach się nie udziela. Melania Kruk studiuje, występuje w różnych TVN-owskich serialach, bardziej drugoplanowe role, jest modelką, tyle można wywnioskować po jej Insta. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy brakuje Ci serialu Szkoła?